Oto wał z Paintwindera. Silnik wałku 35, który wjechał we własnych siłach na warsztat. Coś stukało. Okazało się, że wał, ale nie na panewce. W sumie to drugi raz w życiu. Widzę, żeby w tym silniku tak wał strzeliu to właśnie drugi ten jest z Infinity także tak to wygląda